Cześć, siemanko, witam w już 110 odcinku Kronikarzy z Kolonii, a jak kronikarze to Maciek.
Po 55 razie udało mi się wbić dobry dzień.
I po jednym resecie serwera tu macie o której godzinie nagrywamy, o której macie próbował wbijać. <laughs>
To jeszcze nie jest wszystko, jeszcze był jeszcze ten zapis, nie?
No mówię, ale mówię tak jak to, co jest widoczne.
Ile tam jest? A ja nie widzę tego.
<laughs> Pod testy kliknij.
A właśnie ja nie mam w ogóle, czekaj.
Chudy włącz.
A ja nie mam nic, ja mam tylko, że 23:30. Aha, spoko.
No. Nie wiem, ale u mnie było widać, co się tam, wiesz.
Dobra. Nie.
Ile razy próbowałeś?
Nie wiem, mnie właśnie zastanawiam się, co tu się stało, bo ostatnio no bez problemu wbijałem.
No właśnie nie wiem.
Nie wiem, może za długo, za bardzo opór kukurydziany wpadł na Zdziechowie.
I na kolonii zarazem też.
Ja też w sumie na następny odcinek będę miał kukurydzę. Mój ty panie. No do tego czasu trzeba siebie skończyć.
Ja chciałem tylko do zaorania, a ja nic jeszcze nie wziąłem.
O kury na Angela. Ty już masz wszystko? Nie, zboże to jeszcze nie siałeś.
Nie żyto na kiszonkę, żeby było.
No widzisz, a ja tak pół na pół, bo dopiero skończę kukurydzę dalej. Apeluję do wszystkich, którzy oglądają jutro mecz reprezentacji Polski, postawcie dom, że Polska coś odwali i wygracie drugi dom i opaskę kapitańską. Dziękuję. I nie obstawiajcie Norwegii, bo Norwegia psuje kupony. Wyspy Owcze to jednak jest porządna drużyna. Oni potrafią zrobić ci comeback. 400 zł przeszło przez nos. Co ja tam patrzę od pszenicy? Dobra, idzie pszenicę siać. Teraz zanim pamiętam, żeby nie odwalić takie maniany jak na rzepakach.
No i tak wracając do serii, to są małe plany, chodzi o czegoś kupno i sprzedaż, więc mogę chyba stwierdzić, że chyba szykujcie się na kolejnym odcinku na coś nowego.
Co jest? Sąsiad jest to na serwerze?
Nie wywaliło cię ani nic.
Aha, ja mam problem.
Jaki?
Weź mnie usuń z gospodarki.
A żeś wsiadłeś i
No, czas leci normalnie, że jest to na serwerze, mnie o. Dobra, dzięki naprawiłeś.
już ci daję kierownika.
Dobra, dzięki naprawiłeś.
O dobra. Nie wiem, bo ustawiałem sobie GPS-a i tak jakby zacięło się i nie umiało mnie puścić, nie?
No.
Ale normalnie grałem, bo wiesz, czas leciał w realnym życiu, że godziny, no to laga żadnego nie miałem, ale w ogóle gra nie reagowała.
Aha. No widzisz.
Wiecie, czasami takie wyrzucenie, znaczy usunięcie z gospodarstwa od razu. No tak jakby, nie wiem, złapało mi ich tego, no, bo chciałem się ustawić już pod ścieżki. Aha, dobra, bo się ścieżki chyba zepsuły. <laughs> Dobra, dobra. Aha, nie, dobra, nie zepsuły się.
Ja z tych ścieżek się nie bawię, ja tego moda aż tak... No tak szczerze nie ogaram i nie lubię, no.
Czekaj, mam 15. No ja bardzo lubię. Znaczy polubiłem, no jak grali, jak na Ziechowie się bawię, to od tego czasu to prawie wszędzie bawię się ścieżkami, gdzie się da. Albo inaczej, na taki siewnik jak ja mam, to się fajnie bawi, o. Jakbym miał stary, to bym się nie bawił. No, kukurydza już piękna, w następnym odcinku będzie koszona.
Ciekawe kiedy z biogazowni przeleją mi kasę, bo mieli przelewać, a...
Ile to tam miałeś?
Szczerze, do końca nie pamiętam, ale to było ponad 60 tysięcy.
Nie wiem, mogę się z chłopaku spytać, bo tam będę podjeżdżać na niedługo.
Nie. Nie, tam gadali, już nie pamiętam. Gadałem z nimi, ale wiesz jak to jest. Człowiek się tam czymś już człowiek zapomniał. A człowiek jakbyś to miał zapisać na kartce, to zawsze... A to sobie później zapiszę i tak.
No. Zaczynamy z siebie na nowym polu.
A co na tym, co ja miałem, ja? Czy jakiś...
Jo, jo, jo. No, jo, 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 pszenicę tu się nacanka wam.
Ogólnie z złej ziemi to nie miałeś, bo gnojowica była obłożona, nie było, że sam nawóz sztuczny tylko był.
O, widzisz, to wiedziałem, które pole kupić.
No ja wiedziałem, które sprzedać, bo to pole jak szczerze mi się nie opłacało tam jeździć.
Mi się, no jakbyś kupił te drugie, to wtedy jo, ale...
No mi się nie chciało tam łączyć, wiesz? No dużo słupów tam było.
Ja w końcu mam pole ze słupami, bo ja dopiero żadnego nie miałem tutaj.
No widzisz. A ja już miałem któreś z kolei.
To jest moje pierwsze.
Gdzie dwa mam z takimi dużymi słupami.
Mam nadzieję, że tam żadne, nigdzie ścieżka mi nie wyjdzie, bo wtedy będzie problem.
<laughs> Objedziesz naokoło.
No. Nie, zrobię tak jak Paweł na Ziechowie, bo pojadę pomiędzy i tam zrobię ścieżkę. Pomiędzy słupami tak będę w każdym słup wjeżdżał takie eski foreski.
Dobra, robimy ścieżkę. Pierwszą na tym polu. Ale ci powiem, że te moje pole 69 co ja mam, nie?
No.
Człowieku, to jest idealne pole na ścieżki, nie?
60.
Tam 68, 69.
No nie ma 60.
68, 69 mam.
A tu, dobra. A ja patrzę na 89.
To jest idealne pole pod ścieżki. Człowieku, z dwóch stron mam równe pole na 3 metry, nie? Nigdzie nie, wiesz, idealny przejazd, nawet bym nigdzie nie musiał, wiesz, że mi centymetra braknie, nie?
O, no widzisz.
No, dobra, muszę pamiętać w następnym sezonie, jakbym gdzieś chciał, to po talerzówce się lepiej robi ścieżki. Bo są węższe, a po talerzówce one się ugują trochę i robią się grube, ale to dygresja.
Tygrys, no. Tu se oram to pole w tych burakach.
I to orasz pługiem czy głęboszem?
Kółkiem.
No proszę.
A ja pod tych burakach bym tego John Deere'a zakatował.
Skatował mnie.
Nie, ale nie ukrywam, się przyda trochę większy ciągnik, bo ten gruber, no, znaczy ten głębosz swoje robi.
Nie, jeszcze trzeba było go nie kupować.
Tak mi dali taką ofertę.
I tam potrzebuję ciągnik, który będzie miał zbilansowaną tą masę do mocy swojej. Bo aktualnie z tym jest ciężko. I w sumie, jak nie nagrywam ja, a i tak dzisiaj nie będziemy nagrywać. Trzymać muzyczkę.
No niby możesz.
No.
A jak tam u chłopaków dogadałeś się, ty wozisz na biogazownię, czy...
Jo. Na kilka przyszedł do siebie, reszta na biogazownię.
A ta twoja wielka hałda nieprzykryta non stop tam jest.
No, to już jest od nich.
To jest ich już, ja?
I oni powiedzieli, że potrzebują. Bo ja mam dwa pola, ja mam 1,5 hektara kukurydzy.
Ej, sąsiad, belkę żem znalazł.
Co? Na moim polu?
Nie na moim.
No proszę.
Twoją belkę żem znalazł. W krzakach.
Moją?
No twoją. Chodź ty zobacz.
O proszę. Zaraz przyjdę, czekaj, bo mam przejazd i zaraz ze ścieżką będzie wolę nie ryzykować.
Nie no, co jak to, ten zestaw idealny, ze sobą współpracuje. Steyr z Konskilde.
No widzisz.
No, kolorystycznie to jest mistrzostwo świata.
Nie są złote kolory.
Ja lubię takie ciągniki, ja lubię biało-czerwony, patriotyczny ciągnik mam.
<laughs> A ja nie, i co?
Ale masz patriotyczną markę, bo ty masz agromaszki dużo.
Polska marka, no. Samaszek tak samo Polska. Mi się zdaje, że Polska.
No, ja też mam kosiarkę Samaszki. Jest, Samasz jest polski.
Nie, nigdy nie byłem pewien do Samaszki tutaj Polski czy nie.
Meprozet. Nie, jest polski, bo kiedyś czytałem. Znaczy czytałem. Skoczyło mi. Nie, na targach jak gdzieś byłem, to flaga Polski była, nie każdy miał swoją flagę, nie?
No.
Ja zawsze mylę, znaczy mylę, zawsze mam problem, wiesz jaki? Nigdy nie pamiętam, z czego jest John Deere. Bo John Deere jest amerykański, nie?
Amerykański.
No a Claas jest niemiecki. I Fendt, i Deutz-Fahr.
No.
A z czegoś New Holland?
Też mi się zdaje amerykański.
A nie jest włoski? Nie, włoski jest Landini.
Włoski nie. Znaczy, nie wiem skąd dokładnie pochodzi, ale ta firma po prostu słynęła.
O, ty, sąsiad, ja idę, ty, ja jestem chłop, ja tam koleguję się z Austrii, przecież Pottinger i Steyr to jest austriackie.
No.
Jest na pewno, bo jechałem kiedyś, jak jechałem kilka lat temu na wakacje do Chorwacji, to przejeżdżałem we Wiedniu, chyba to było we Wiedniu, nie pamiętam, obok głównej hali produkcyjnej Pottingera, nie?
A ja Kronę.
O, ale Krone niemiecka, nie?
Niemiecka, ale ja byłem w głównej hali. <laughs>
No ja przejeżdżałem. Ale takie sprzęty tam chłopy stały.
Wiesz, ja tam wiesz, byłem na wycieczce, jak to powiem.
Ej, na razie tfu, tfu, od półka dobro idą ścieżki, nie? No to obok tego pierwszego słupa. Dobra. Się tak muszę pamiętać, dobra, cofniemy.
Ja mam ponad już pół pola chyba zaorane.
A tak w sumie teraz tak patrzę, że nawet u mnie na wsi zbytnio rolnicy nie mają, nie ma pól zbytnio, że idą słupy. Jak są, to jest jeden i wiesz, jeden koniec, albo jak są słupy, to są w takich miejscach pobocznych, nie wiem, czy tak można nazwać. Jest tak z boku, że cofniesz, no, że cofniesz i pojedziesz dalej.
Wiesz, inny rejon, no.
Boże, jak ja się cieszę. Największy plus mojego silnika jest taki, że on nie ma brony aktywnej działającej, nie? Bo ja bym jeszcze teraz rzepak pół swojego rzepaku zepsuł.
To, że się zagalopowało.
Jo, bo cofnąłem i nie popatrzyłem dobrze. Ale na przykład ten, jak to się mówi? No. Na przykład w SC5 coraz więcej modów jak wychodzą, nie? To siewniki już mają brony aktywne, brony, no, talerzowe, wirnikowe, czy jak one się nazywa, ale możesz odczepić.
No wiesz, jakoś to muszę iść do przodu.
Na przykład, nie wiem, kojarzysz siewnik Kvernelanda taki 3-metrowy?
No.
Chłopak chyba, no to on nie był z broną, a teraz już z broną jest zrobiony. Dobra, powiedziałem, że fajnie ścieżka wyszła, teraz wychodzi mi w słupie, ale w sumie lepiej w słupie, żeby wyszła niż przed, to sobie jakoś to wymyślę zaraz.
No to sobie jedziesz, ja w realu jakoś też tak robię.
Ale to robisz normalnie ścieżkę na słupie i objeżdżasz jakby, jo?
Jo. Jedną stronę jakby składam, objeżdżam i rozkładam.
Dobra. Że w farmingu tak nie działa.
No ja no.
Właśnie szkoda. Właśnie w poprzednich edycjach pamiętam zawsze było jakieś dużo opryskiwaczy było, że podchodzisz i składasz sobie, nie? Polski to w ogóle było zero.
No to wiesz, te małe, te pilmety, czyli te inne to właśnie były takie, że podchodziłeś
No. Tylko znajdę jakiś specjalny 15-metrowy.
i wiesz, że sobie podeszłeś i se złożyłeś.
Belki się dospawa. Także no niedługo będziemy do mnie nagrywać, bo jakby się udało Pawła niedługo załatwić, rzeczkarnistę. Znaczy właśnie kurde, ja nie wiem, czy ja będę brał jedną osobę do dworzu, czy dwie. Bo jak ja będę trochę dawał do siebie, a trochę na biogazownię, no to tak, nie wiem, ciężko będzie chyba z przejazdami. Znaczy, bo ja wiesz, ja mam, nie skończyłem mówić, ja mam hektar 65 kukurydzy, nie?
No.
Chyba hektar 65. Nie, hektar 50, dobrze. To te malutkie pole idzie do mnie, a te wielkie idzie na biogazownię całe.
No ja no.
Dobra, zrobimy to tak.
A ty jeszcze nie masz tej skoszonej.
Nie wiem, ja mam październikowe niestety. Dwie. Te większe. Małe już masz skoszoną. Ale fajnie, w końcu mam jakieś pole obok pole obok pola i mam pole obok pola ścieżki. To uwielbiam takie coś.
A ja dziś testowałem kosiarkę Alexa.
I co? Jak tam nowy nabytek?
A fajnie ten. Tylko, że wiesz, kwestia ustawienia dobrego. Po prostu.
Ale to myślicie w przyszłości, żeby kupić na przykład, nie wiem, zgrabiarkę z Alexa?
Jak będzie się kosiarka dobrze słuchała, to czemu nie? Wiesz?
No. A, New Holland jest amerykański.
Sprawdziłeś to, ją?
Mhm. Chciałem to spać szybciej, ale się skupiłem na jechaniu. To ile jeszcze będziesz miał minut odcinka?
No jeszcze 6, niecałe.
Dobra. To zrób tak 6, 7, to idealnie skończę pole.
No bo no ja tak patrzę, wiesz, bo ja tak 20-minutowe zazwyczaj robię.
Musisz przyjść.
To wiesz, takie.
Ja nigdy się w 20 minut odcinka nie umiem wyrobić. Pewnie jakieś ścieżki zrobić. Ej, wiem, nie zrobię, dobra.
Wiesz, jak ja po prostu widzę, że nie skończę, i tak kończę, no. <laughs> O co chodzi? To właśnie, no chyba, że to jakaś taka akcja typu kukurydza czy coś, no to załóż wezmę to dłużej czy coś.
Jo.
Albo jak widzę, że naprawdę dwa, trzy przyjazdy zostały, no to ja wtedy zrobię dłuższe, a tak to zawsze to wiesz.
Nie no, zajebiste jest te pole, dobrze, że wziąłem. Ty sąsiad od początku miałeś te pole, nie?
Nie pamiętam.
Chyba jo, tak mi wydaje, że to od początku kupowałeś. Ile mamy godzin na serwerze, kojarzysz?
Ponad 300.
Po 400 chyba już się nawet możemy zliczać.
Jo.
Proszę. Ja nie mówiłem ci, ale jak wyszło w 22, nie? 25 albo szybciej, jakbyśmy przeszli na nową mapę, nie?
No.
To chłopie robię serię 22 tutaj i gram przez 2-3 sezony i testuję i biorę pola, które ty masz, nie?
<laughs> Albo weźmiesz tego save'a, jo, i sobie już te połączone pola moje weźmiesz.
W większości. No swoje też jakieś wezmę, nie? Jo, no. Tak właśnie myślałem.
Ty tak obstawiam, że najbardziej cię kusi pole numer 8, co? Żeby wziąć.
No.
I czasem jeszcze to duże, to 30, od 33 do 29.
A nie, to akurat tak nie. Kusi mnie bardziej ta właśnie ósemka i 7, 3, 7, 4.
7.
To, co masz przy niej. Może inaczej, mnie to bardziej kusi, bo wiesz, jednak wiesz, no. Jakby to powiedzieć. Te chciałem kupić pola, o. To wiesz co szybciej? Jak mówię o tej 30, szybciej to 26, 27.
A tu przy kościele.
No. Też mi się podobają.
Święte pole, ja? <laughs>
Jo. Sąsiad zawsze w większości przypadków ja na koniec odcinka przychodzę do ciebie, także jak będziesz chciał kończyć, to przyjdź do mnie na pole. Albo ty te buraki orasz.
No.
To przyjdź za 3 minuty, to idealnie będę miał jeszcze ścieżkę kolejną.
Po burakach, a co? To jedynie to mi tu zostało do ogarnięcia, tak ja mam wszystko ogarnięte.
No tak, bo u mnie będzie ostatni odcinek we wrześniu. Także potem będzie trochę, będę miał ogarnięcie poza odcinkami, także pewnie jakieś live z tego odpalę.
Nie.
Bo ja po kukurydzach żyto się.
Ale zwykłe czy na zielonkę?
Zielonka. Ja tutaj przy żyto się nie bawię. Ja pszenicę, jęczmień,
A po co ci tyle żyta na kiszonkę?
bo ja będę miał w następnym sezonie kukurydzę żaden się.
Przyznasz, że cię po prostu to zdrażniło, że ja mam tyle żyta.
Nie, ja chciałem dużo żyta. Ja to od początku wiedziałem, że będę się dużo. Ja w następnym sezonie idę w zboża i w soję. No i w rzepak. Kukurydzę może jedno pole zasieję, żeby coś było, jak przejdziemy na nową mapę, żeby tam coś było, nie? U mnie głównie w większości żyto idzie na kiszonkę, na belki. Ale to sąsiad, nie wiem, czy ciebie wezmę, czy jakiegoś kogoś nie wynajmę, że przyjedzie prasowiarką i niech mi poprasuje.
No ja no. Ja tam coś mogę, gorzej z owijaniem. <laughs>
No. Wiesz co ci powiem, tak żałuję, że na tej serii, bo, a też z drugiej strony chciałem pobawić się.
Tylko tak założyłem, że ty dużo idziesz w kiszonkę, że ty z tej kiszonki dużo trzepiesz kasy.
No ale ja chciałem właśnie, to był mój plan na tą serię, żeby się bawić w kiszonkę trochę większą skalę i podtestować, bo wiedziałem, że wiesz, samozbierającą teraz mam taką, no, pottingerkę, później ją wymienię na większą i chciałem po prostu,
A nie lepiej ci właśnie zamiast tego to jakiś kopiec jeszcze dostawić i ten, i wszystko w kopiec rypać?
właśnie nie wiem, zastanowię się, pomyślę.
Jak masz tą samozbierającą takie żyto? O tym ściernisku żyta, wiesz jak wygląda fajnie samozbierająca.
A to do siebie pójdzie w większości, ja sprzedam może jedno pole, może dwa, reszta idzie do mnie. To jo, to.
A ile hektarów chcesz siać łącznie?
Chodzi mi, że 4 chyba, czy 5?
No to ja tak mam więcej, mam dwa więcej chyba.
I ty masz 6,5 chyba.
No ja mam coś koło szóstki.
No ale ty wiesz, ty trochę siana, ty więcej jednak siana potrzebujesz do siebie, nie?
No ja, no i też to, że ja w tym sezonie kukurydzy na kiszonkę nie robiłem.
Więc u ciebie, no. No. Znaczy robię nowego zamknie, nie?
No. A mi chodzi tak dla siebie.
A ja właśnie ten, bo właśnie chciałem się tutaj pobawić trochę, wiesz, te same takie rzeczy. Dobry pszenicę się dobrze, bo tam jeszcze coś miałem siać, ale to miała być pszenica. Więc ten, ja właśnie chciałem być takim typu oporowcem związanym z kiszonkami, nie? Bo tak ci powiem, że w tym farmingu aż tak człowiek nie bawi się dużo tymi kukurydzami, aż tak. Więc mówię, dobra, idę w...
To moda buraki czy w kukurydzy na ziarno idę.
No, a ja właśnie idę w ziemniaki, nie? Tu odpuszczam, bo mam dwie serie, gdzie chcę się pobawić w kukurydzę na ziarko, nie? Tutaj, tu nie potrzebuję. Ale za to tu idę w słonecznik, nie?
A ty właśnie, pytanie.
I to jest taki...
Odcinek z koszenia to z słonecznika ty będziesz chciał, ja?
Jo, ja się wykoszę. Ja mam uprawnienia na twój kombajn, więc...
Fajnie się przeszkolić w czymś większym niż ten twój.
Przetestujesz. No jak w przyszłości chcę kupić, następnym sezonie chcę kupić kombajn, to tym bardziej trzeba się przystosować już.
Jakiegoś nowszego.
Jo. Znaczy temu jest zajebiste, ale chciałem na kolonię jeżeli ten, dwa kombajny mieć, to był taki mój cel. Tak jak ty masz klasa i bizona, to ja będę miał klasa i coś jeszcze.
To tylko ile Bizon tyle robi?
Ty, ale to ci powiem, jak wiesz, Paweł będzie wbijał, to na przykład może też coś kosi, nie? O to chodziło nam, żeby tu była jedna osoba, która wbije i nam pomoże.
Dobra, jadę z góry i będę kończył.
Jak chce sąsiad przyjść, bo idealnie robię ostatni przejazd, będę robił.
Jo już, tylko czekaj, daj mi zjechać.
Zjeść ci też dam.
Znaczy, z góry zjeżdżam.
Ale to właśnie jedyne, czego żałuję, znaczy żałuję, że na żadnej serii tak nie poszedłem typowo w baloty, nie? Kiszonki.
No ja tu tak w coś to poszłem, ale tak na odcinku praktycznie tego nigdy nie było i...
Trochę się bawi, bo ja ci tak powiem, jak jeszcze jest odcinek, jak mam serię na woli, nie?
No.
To tam robię sobie baloty, robię i baloty, i kiszonkę, nie? To i to. Tak się miesza. Jak dużo rolników też tak robi, że jeden pokos robi w kiszonkę, a reszta robi w baloty, albo na odwrót.
No.
No i tak się bawię, ale wiesz, od początku wziąłem zwykłą prasę. No, zwykłą prasę i owijarkę, nie?
No.
W przyszłości kupię sobie normalną owijarkę, ale ciąganą, nie? Ale tak żałuję, że na żadnej serii nie poszedłem typowo w prasowijarkę, nie? Taką typową kupić. Myślałem, czy tu nie kupić, ale nie ma żadnej takiej, która by mi ten podobała się. Znaczy jest jedna i może ją kupię, ale to pod koniec, bo mam serię, nie na tej mapie, to już pewne, ale kojarzę moją serię na Dąbrówce, to się tam gram na live'ach, nie?
Nie na tej mapie. <laughs> No wiem.
Tam gdzie mam New Hollanda.
No.
I mam prasę Deutz-Fahra, nie? I mam ciągnik Deutz-Fahra, nie? Tam tak się pobawiłem tym Deutschem. I wiesz, jak słomy robisz, to chłopie dwa baloty wyrzuca z tyłu, nie? Wiesz, o co chodzi?
No wiem.
No to chłopie jakby nawet jak ja, który nie umiem ładować balotów, tak jest trzy razy łatwiej ładować baloty.
No bo dwa naraz sobie bierz.
No, także ja tak...
Dobra, tym <laughs> akcentem będziemy kończyć ten odcinek.
O. Dobra, dobra, macie tu wyszło.
U sąsiada na pól, patrzeć jak ma ścieżki zrobione.
Fajnie wyszło, nie? To już w miarę git.
W miarę jo.
Poprzeczniaki jeszcze porobić.
I co? Zapraszam do Maćka na...
Ale cały odcinek skończył na odcinku, fajnie. Tak, na kukurydzę następną.
Zapraszam do Maćka na kolejne odcinki.
Mam nadzieję, że nie będzie pijanych kombajnista i ciągniki w rowie. Jezu, ciągnik w rowie może być, ale samozbierający się zapłacze.
Ale twój ciągnik w rowie, nie mój.
Sztojer może być.
<laughs>
Nie, chłopie, case może być, to szybciej go sprzedam, na żyletki pójdzie.
No to co, tym akcentem kończymy i co? Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć!
Nara.